Szanowni Państwo, w naszym dziale prawnym, który zawiera wiele ciekawych wydawnictw prawniczych o historycznym charakterze, znajduje się nieduża książka Dzieje o znaczeniu władzy duchownej obok świeckiej w Polsce z dodatkiem Stanisława WĘGRZECKIEGO. Dzieło polskiego prawnika. Są to rozważania dotyczące relacji między prawem świeckim a prawami kościelnymi, zwłaszcza w odniesieniu do wybranych zagadnień dotyczących osób duchownych i kwestii religijnych. Pisze Węgrzecki w odpowiedzi anonimowemu autorowi, który krytykuje obowiązujące w Polsce prawo cywilne jako sprzeczne z nauką Kościoła katolickiego, o bardzo różnych sprawach. Prawie dziedziczenia przez mnichów, ale i kwestiach dotyczących osądzania czarów i czarnoksięstwa czy karania innowierców. Punktem odniesienia są dawne prawa polskie. Autor sięga do jego zasad nawet z szesnastego wieku, a przede wszystkim odnosi się do obowiązującego wówczas w Królestwie Polskim kodeksu Napoleona, który był zbiorem przepisów i norm prawnych prawa cywilnego wprowadzonych we Francji w tysiąc osiemset czwartym roku, a w Polsce w dniu dwudziestego siódmego stycznia tysiąc osiemset ósmego roku w czasach Księstwa Warszawskiego. Autor książki, Stanisław Węgrzecki, był działaczem politycznym i prawnikiem, autorem prac o tematyce prawniczej. W okresie Sejmu Wielkiego był związany z Hugonem Kołłątajem i Ignacym Potockim. Później został członkiem Sprzysiężenia Powstańczego, a już w czasie Powstania Kościuszkowskiego należał do Lewicy i był uczestnikiem insurekcji warszawskiej. W trudnym okresie Księstwa Warszawskiego był w latach tysiąc osiemset siódmy do tysiąc osiemset piętnaście prezydentem Warszawy, który zyskał uznanie warszawiaków dzięki utrzymywaniu ładu w mieście pogrążonym w ciągłym wojennym chaosie. Należał do Wolnomularstwa Narodowego i Towarzystwa Patriotycznego Waleriana Łukasińskiego, a także do Towarzystwa Przyjaciół Nauk. W latach tysiąc osiemset trzydziestym trzydziestym pierwszym w czasie Powstania Listopadowego ponownie powołano go na prezydenta Warszawy, ale tym razem nie spełnił pokładanych w nim nadziei. Dobrze zachowany egzemplarz z ładną, acz skromną oprawą. Zapraszamy na stronę
w w w kropka atticus kropka p l.
do działów Historia Polski oraz Prawo, Ekonomia, Finanse, głównie przed tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem.
Zakochaj się w antykwariacie.